Dzień dobry, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, moje kochane skarby, w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do was z tanimi cudami kosmetycznymi z drogerii Rossmann, a tutaj będzie deneczko, czyli kosmetyki, które już zużyłem i dzisiaj chcę wam ze szczerego serduszka wam je zarekomendować, ponieważ są to przegenialne kosmetyki w bardzo niskich cenach, które są warte zainteresowania, warte uwagi, warte wszystkiego, dosłownie. Także jeżeli was taka tematyka interesuje, serdecznie was zapraszam do oglądania dalej. Pierwszy produkt, który chcę wam zarekomendować i tutaj wam pokażę nową saszetkę, ponieważ ja te maski kupiłem na zapas, można je kupić w Rossmannie, można je kupić w salonach Ziai. Jest to Ziaja Miód Manuka, słodka pielęgnacja w formie i działaniu, przeciwtrądzikowa maseczka do skóry tłustej i mieszanej, miód Manuka. Produkt prezentuje się w taki oto sposób. I od razu wam powiem tak, ja nie mam skóry tłustej, ja nie mam skóry trądzikowej. Ale w przypadku mojej bardzo suchej skóry maseczka wykazuje świetne właściwości kojące, wyciszające, łagodzące podrażnienia, regenerujące skórę. Ta skóra jest taka rozświetlona, dobrze nawilżona po jej zastosowaniu. Skład jest przegenialny, także jak najbardziej nie ma żadnego problemu. Musicie uważać z adnotacjami I N C I na stronie Rossmanna, ponieważ na stronie Rossmanna na przykład ta maska może zawierać donor formaldehydu i tak dalej, i tak dalej. Warto sprawdzać stacjonarnie składy, także jak najbardziej w moim przypadku maska nie zawiera żadnego donoru formaldehydu i skład jest w pełni czyściutki, także za dwa złote jak najbardziej maseczka idealna, taka jedna saszetka wystarcza mi na dwa zastosowania. Konsystencja typowo miodowa, łatwo się rozprowadza, komfortowa w użytkowaniu, także jak najbardziej śmiało rekomenduję. Następny produkt, który wielokrotnie był pokazywany na moim kanale i również Wam pokażę tutaj całe opakowanie, są to płateczki pod oczy Isany. Maska pod oczy. Coś przecudownego, coś przegenialnego, coś po prostu najlepszego. Jeżeli szukacie produktu maksymalnie niwelującego oznaki zmęczenia na skórze wokół oczu, silnie nawilżającego, nawadniającego skórę wokół oczu, o intensywnych właściwościach prewencyjnych, przeciwzmarszczkowych, rozświetlających i mega nawilżających skórę wokół oczu. Naprawdę najlepsza maska pod oczy ever, przegenialny produkt w Rossmannie za trzy pięćdziesiąt. Jest to produkt warty uwagi, warty zainteresowania i warty swojej ceny. Wielokrotnie polecany na moim kanale. Ja w domu mam spory zapas tego produktu. Kocham, kocham i jeszcze raz kocham. Ze szczerego serca każdemu rekomenduję. Następny produkt, który zdenkowałem i chcę Wam zarekomendować, jest to Yope. Kwiat lipy, naturalny balsam do rąk i ciała, dziewięćdziesiąt osiem procent składników pochodzenia naturalnego. Produkt fantastycznie pachnący, Nawilżający, bardzo lekka konsystencja, bardzo szybko się w skórę wchłania, zero tłustej warstwy ani żadnej lepkiej warstwy. Zapach się utrzymuje bardzo długo, produkt mimo swojej bardzo lekkiej konsystencji zapewnia przegenialne nawilżenie nawet przez cały dzień. Także jak najbardziej on nie wchodzi w integrację tutaj żadną z moimi perfumami i tak dalej, nie miesza się z tym, nie tworzy się żaden smród. Yope są przegenialne składowo i zdecydowanie mogę Wam je zarekomendować. W tamtym roku, dwa tysiące dziewiętnastym roku, dwa lata temu prawie, żele Yope bardzo kochałem, stosowałem namiętnie i po prostu cud bajeczka rewelacja. W pewnym momencie zacząłem je bez powodu przesuszać, odstawiłem je na kilka miesięcy i zacząłem stosować żele pod prysznic Lak, bądź Bielenda i tak dalej, i tak dalej. A teraz powróciłem na próbę do żeli Yope i znów moja skóra się nie przesusza. Także jak najbardziej znów z wielką przyjemnością mogę stosować produkty Yope'a. Także jak najbardziej ten balsam jest przecudowny, śmiało Wam go rekomenduję. Następny produkt z tej samej linii i o tym samym wariancie zapachowym jest to Yope żel pod prysznic kwiat lipy. Przegenialny, taki wyciszający, kojący zapach. Zapach się nie utrzymuje w przypadku tego żelu pod prysznic na skórze. Bardzo delikatny produkt, który w moim przypadku zero przesuszenia. Używałem dla Was kremów B B bądź podkładów do testów, a miałem tylko filtr. To służył mi do pierwszej fazy oczyszczenia skóry twarzy. Myślę, że za jakiś czas z całą pewnością powrócę do tego produktu. Jest to wianek nawilżająca emulsja myjąca do twarzy z ekstraktem z lipy. Produkt prezentuje się w taki oto sposób. Moje kochane skarby, bardzo przyjemna emulsja, która rozpuszczała bez problemu podkłady, kremy B B, filtry, fantastycznie się sprawdzała w pierwszej fazie oczyszczania skóry twarzy, nie wysuszała, nie odwadniała, po prostu była bezproblemowa. Żadnych problemów z tym produktem nie było, także jak najbardziej mogę Wam go zarekomendować jako taki wstępny produkt przed żelem do mycia twarzy do demakijażu. Także jak najbardziej fajny kosmetyk za dwadzieścia złotych w Rossmannie, ze szczerego serduszka rekomenduję. Następny produkt, który chcę Wam zarekomendować z Rossmanna, jest to Isana Med dwadzieścia cztery godziny nawilżenia Hand Cream, krem do rąk nawilżający. I tutaj muszę Wam powiedzieć, że producent no tutaj zapewnia dwadzieścia cztery godziny nawilżenia. Ja mówię, no na pewno będzie to bardzo, bardzo bogata formuła produktu. Ku mojemu zdziwieniu ten krem do rąk miał bardzo leciutką konsystencję. Momentalnie jak woda wchłonął się w skórę rąk i bez żadnego problemu. Nie pozostawiał śladów po prostu przy jakiejkolwiek rzeczy, którą dotknąłem po jego aplikacji. Ale nawilżenie skóry dłoni było na bardzo wysokim poziomie. Na bardzo wysokim poziomie było to nawilżenie, nie było żadnego problemu, jeżeli chodzi o utrzymywanie nawilżenia dłoni przez cały dzień. Skóra dłoni była w komforcie, także jak najbardziej tani, świetny krem do rąk z drogerii Rossmann do sześciu złotych maksymalnie. Także jak najbardziej, jeżeli poszukujecie takiego maksymalnie nawilżającego, lekkiego kremu do rąk, Isana będzie ideolo, zdecydowanie.
I ostatni produkt, który wielokrotnie również był pokazywany na moim kanale, tak ostatni produkt, bo tak tutaj jeszcze patrzę, wiecie, czy y, o czymś nie zapomniałem, jest to Faceboom gumowa maska algowa Peel Off. Moje kochane skarby. Ten produkt warto kupić za tą cenę raz w tygodniu. Tą maskę traktujecie jako intensywną kurację do twarzy. Możecie zrobić tak, że oczyszczacie skórę twarzy, aplikujecie serum do twarzy i na to aplikujecie tą maskę algową. Maska algowa pozwala na głębszą penetrację substancji aktywnych zawartych w serum w głębsze warstwy skóry, co umożliwi efektywniejsze, intensywne, widoczne rezultaty na waszej skórze pod kątem działania serum. Także maski algowe wtłaczają wszystkie składniki aktywne zawarte w produktach przed nią, a zaaplikowanych w głębsze warstwy skóry. Także jak najbardziej nie ma tutaj żadnego problemu. Maska przegenialnie pachnie, jest komfortowa, nie zastyga tutaj na takie białe, wiecie, jak typowe maski algowe, na takie formy proszkowe, że ciężko jest się z tego skóry twarzy pozbyć. Nie ma żadnego problemu. Zastyga po prostu na gumę, zero śladu, bez śladu ją się ściąga, nie ma najmniejszych problemów. Na promocji w Rossmannie ona kosztuje dyszkę, cena regularna szesnaście złotych. Ale jako kuracja taka raz w tygodniu dla każdego typu skóry zdecydowanie warto zainwestować w ten produkt. On sam od siebie, bez serum, zapewnia taki efekt rozświetlenia, nawilżenia, wygład. To jest po prostu taki efekt, jaki byście uzyskali w gabinecie. Także cud, bajeczka, rewelacja, skóra jest rozświetlona, zdwojone działanie, intensywniejsze serum, które zostało zaaplikowane przed tą maską. Cud, bajeczka, rewelacja. Tylko ostrzegam, że w przypadku aplikacji serum przed tą maską nie aplikujecie żadnych kwasów ani retinolu. Oczywista oczywistość, moje kochane skarby, tylko klasyczne sera, na przykład z witaminą C, antyoksydacyjne, przeciwzmarszczkowe, nawilżające, takie, wiecie doskonale, o co mi chodzi. Nawet serum z niacynamidem może być zaaplikowane przed tą maską, takie regulujące, co umożliwi jego intensywne działanie. Także jak najbardziej fajny produkt, zdecydowanie rekomenduję. Także moje kochane skarby, na dzisiaj to tyle. Fajne, wielkie cuda z drogerii Rossmann. Także jeżeli wam się materiał podobał, zostawcie łapeczkę w górę. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się ciepło, do następnego. Buziaczek wielki. Hej!